Dobra.
Masz czas, masz czas.
Daj do Mamona, do Mamona.
Po linii.
Dobrze? Mamon, dawaj, wrzutka.
Wal. O ja pier... Czemu z piętki, a nie normalnie?
Chyba spokojnie, jeszcze jedna szansa, jeszcze jedna szansa.
O
O, bo dobra, a te 4 robię. Ja pier... Nie, nie mam już nawet pytań żadnych, po prostu. Po prostu koniec. Po prostu koniec, kurwa.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? Wejdź na G4Skins z kodem zapisy i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Na stronie właśnie trwa event. Otwierając specjalne skrzynie, zdobywasz walutę, którą można wymienić na skiny. Stwórz lub dołącz do bitwy i rywalizuj z innymi graczami. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odebrać dodatkowy bonus, a skiny ze strony są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronę z kodem zapisy. Link w opisie.
Dobra, teraz się już nie boję, spokojnie. I szereg. O ty szmato rozjebana.
Ty, niewdzięczny, skazuję cię na śmierć. O kurwa.
5 kg.
Jak wrócisz z następnych wakacji...
Ja nie jadę na wakacje, jadę do pracy teraz.
Jak wrócisz z następnych wakacji i będziesz chociaż gram cięższy...
<laughs> Że jak ja kurwa wrócę z Tokio, to ja pakę 30! Kurwa. Tedzio! Co? Kurwa, mordo. Ładnie się nie widzieliśmy dawno. O. Oszczaj się cały. Ale ci jebie z ryja. Idź stąd.
To już jest twój problem. Ty w ogóle mi wyglądasz na takiego kurwa śmietaniaka.
Śmietaniak oficjalnie.
Że ty od rana to nic nie robisz, tylko konia walisz, kurwa. No tak, no, tak jest, kurwa.
Ale to jest kot, Dobre,
dobre. Ja ci mogę zagwarantować, że tą jedną ręką, że jak ci przypierdolił, to byś kurwa tam sobie mógł wybrać obojętnie jaką planetę chcesz, ale nie Ziemię, kurwa, bo wiesz, jak ci wyjebie, to polecisz w kosmos.
Dawaj teraz, kurwa, pal mu ty normalnie w rury.
Ale będzie pierdolę.
Aha, i co?
Kurwa.
Co, se wracam do roboty normalnie, kurwa? Frajerzy jebany Darecki.
Ale miał ryj otwarty, kurwa.
Znaleźć swoje miejsce, no, na swój poziom i można było grać, no. Każdy grał na swoim poziomie, no.
Mona nad tym. Kurde, na odwrót, nie wiem, czy to nie musi być.
O chuj! O kurwa! Ty, co się stało? O co chodzi? Dobra,
Pikachu.
Widzowie. Nawcia do mnie wbiła. Widzowie.
No to fajny cross, Włodara z Nawcią.
Jadę się kąpać ze starym w jednej wannie.
Miłego. Naciągnij mu skórkę ode mnie i pocałuj w grzybka.
Mam nadzieję, że mnie nie będzie ruchał tym razem.
Chwyć żołędzia, spójrz mu żołędziowi w oczy, powiedz, że Pozdrawia.
Nie ma nic lepszego niż seks.
No, dokładnie.
Ostatnio mi chciał mydło w dupę wsadzać.
Wczoraj jak zrobiłem drzemkę w dzień, to mi się śniło, że jestem Bedoesem i poszedłem do restauracji Magdy Gessler i zamówiłem tam 3 kawałki ciasta i ja mówię, ile to będzie? A ona mówi 598 zł. I tak się zaczęła śmiać, tak ho, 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 tak jak bogacze. A ja mówię, chyba kogoś tu pojebało, i ho, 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 ho. I tak się śmialiśmy, ho, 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 ho. Mówię, nic wam kurwa nie zapłacę, ho, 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 ho. I oni razem ze mną, ho, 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 ho.
Nie rozumiem.
O, czekaj, spytam się. Tu pana. Przepraszam. Pytanko, mogę o rękawek wytrzeć kamerę? Bo mi się... Nie mam jak dosłownie, tylko o rękawek bym wytarł, dobra? I teraz? Jest dobrze?
Dobrze.
Powiedziała wszystko. Siema, oby perm. Obyś nie miał perma. Czemu miałbyś mieć perma? Lepsza jest totalnie sperm.
Y'all be so weird.
Kurwa! Krzesło mi się rozjebało.
Co?
Z tyłu krzesła mi odpadło.
Na przykład, jakbyś chciała na przykład się zapytać, tak wiesz, w terenie, na przykład, nie wiem, ze znajomymi, na przykład jak chcesz się zapytać, jak tam u ciebie, co nie? Na przykład, wiesz, na przykład ¿Qué tal si, to na przykład jak się masz, co nie?
No.
Ciekawe, jakby było bez przykładu.
No, Nowia to jest na przykład dziewczyna, co nie, wiesz, girlfriend na przykład.
Ty, mam palca poparzonego. Tyle gotowe. Oj, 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 poszły, w pizdu wylądował. Kur... z tymi ziemniakami też.
Ja zamawiam w dniu, bieremy już do trawie co drzewo chciałem już pokazać jak, no dobrze, ja nie wiem, co ja mówię.
Ile potrzebujesz?
3 dychy?
Może być.
Czy 4 dychy?
Tam mróweczka.
Też może być.
No to dobra, 5.
Też może być.
To może być.
A działający on jest?
Tak, w poniedziałek odbieram.
Już to ogarniemy.
Dwa miecze nosi hehe. Ciekawe, czy w spodniach też masz dwa kutasy.
<laughs> Może ty masz dwie p***y, więc jego idealnie by pasowało. I się dogadali.
Ja mam ziomeczka, kurwa, co rzucił lachę i lacha w ramach zemsty, kurwa, myślała, że go to zaboli i się przespała się z jego starym. A on se ze starym zbił pionę i wyjebane. <laughs> To jest dopiero, kurwa, rodzinka.
O Jezus. Tak, kurde, siema.
Kurwa mać, Boże święty.
Co to jest?
Straszak był. Kurwa.
Mamo! Chodź, pokażę ci minę.
Co?
Pokażę ci minę.
Czyją?
Moją, siadaj.
Nie mogę, bo mam ten.
To się schyl.
A czemu?
Dobra, patrz na mnie tu.
Co to jest?
No.
Dureń czy co? O co chodzi?
Katarzyna, daj spokój, przestań.
Nigdy mi nie da buziaka. Nigdy. Wiecie, że my się jeszcze w ogóle nie całowaliśmy nigdy? Mamy osobne łóżka, nie całujemy się.
Dobra, mamy osobne łóżka i są zajebiste.
No.
Polska cała! Na Rafała! Polska cała! Na Rafała!
Trzaskowski!
Jeszcze razem pryncypała, drodzy państwo! Prezydencie Trump, mamy mega mocne karty! Kurwa, no co on robi, no?
She all the way in Warsaw.
A pierogi łyżką i mu zabrali.
Right. What?
Widelcem, bo mu łyżkę zabrali, a gola nie widzi, kurwa. Bo nie wie, że mu zajebali. Delivery jest tu taki?
Czekaj. Dawaj teraz, jak otworzę skryte.
Nie, nie ma takiego.
Jak otworzy.
Tu nie jest napisane, co to jest.
Koluj, dziadek, koluj kiedy?
No jak otworzy, teraz, Teraz.
Mów teraz.
Ty, nie wziąłem tego wózka.
Ej, co jest? Nie było. Czy delay jest?
Delay jest.
Karetki
Ja pierdolę.
Nastolatki nigdy nie wyruchałem. Ale w sumie jakby, wiesz, był najebany mocno i by mi się podobała, pewnie bym mógł wyruchać kiedyś jakoś nieświadomie nastolatkę, ale nigdy jeszcze nie wyruchałem. Z ręką na sercu. Ale w sensie 17 jakbym dorwał piękną, to bym pewnie nie? 16, 15 nie? 17, 18 już chyba bym mógł. Po pijaku już bym mógł pewnie wyruchać, nie? Pewnie tak. No.
Siema Jaca praca, dziwię się, że zostawiłeś Gochę dla takiej Zuzi.
Ty kurwa trochę jo! Nie przepaliłem tego, że jak Jaca wygląda.
Na szparagi do Niemiec. Siema Jaca praca, dziwię się, że zostawiłeś Gochę dla takiej Zuzi.
Halo?
Może być smok, bo nie ma krystali.
Nie chcę smoka, wracaj. Chłopie, masz tyle miejsca i się zmieścić nie potrafisz. To ci prawo jazdy ci jeszcze odjadę.
Bo pan pod prąd wyjeżdża, wyjazd z tamtej strony.
A, to nie wiedziałem, pierwszy raz tu jestem.
Ja troszkę innego.
Ptaszek ma daszek. O kurwa. Ptaszek ma daszek.
Ty wiesz, jaki masz teraz kadr na głównej? Jaki, bo nie wiem. Fuck. <laughs> No to rasizm. Bo to jest po angielsku. No to rasizm. No, no, no. <laughs> Aj, aj, aj.
Stary, że walid? Piosenka Disco Polo. No Diddy, stary? Myślę, że Jakichś tam skolimów, nie skolimów, kobiety po 30, które potrzebują nasienia, ewentualnie są po pierwszym rozwodzie i trochę szukają sensu w życiu.
No Diddy?
Stary bro. Piosenka idealna dla was, dziewczyny. Pozdrawiam oczywiście do wszystkich mamusiek po 30. Macie mój Instagram w górę, wiecie, gdzie się odzywać.
Coś słyszę, to chyba ból dupy dziadzia.
Takiego gościu wyjechałem mam przecież w ciebie.
No boli, pierwszy sap 30.
Ej, on naprawdę jest chory psychicznie.
Ja mam obcasy. Ja też. Cześć, Pola. Kartoni. Ja mam obcasy. Ja też. Cześć, Pola. Kartoni. Kartoni.
Dajczman, czemu nie prowadzisz? Ten żart już nie jest śmieszny, okej? Bo nikt nie powinien się śmiać z tego, że prawko mi zabrali po prostu.
A dlaczego ci zabrali?
Nie zdałem.
<laughs>
No.
Tak, mam dobrą kondycję.
Ctrl G odpala jakąś szybką ankietę. Kończę tego live'a na TikToku. Bo mam jakąś szybką ankietę tu cały czas. Zapraszam na Twitcha.
Mleko ze sklepu to nie mleko, oczywiście, że tak, niesamowicie przetworzone. I słuchajcie, mleko z krowy, które pijecie, to, uwaga, to, które jest w sklepach, to jest mleko z krowy, plus do tego jest ropa i krew, bo te suty, jak doją te krowy w tych całych laboratoriach i wszystkim innym, jest ropa i krew, bo jak doją te krowy, to doją je tak mocno, że te suty nie wytrzymują i krwawią i jest ropa. I nawet jest ropa zapisana w składzie, w laboratoriach, no nie wiem, jak to się nazywa, no fabryki, sorry, fabryki. No, także Mela to tak oczywiście, że tak, jest normalnie w składzie ropa.
W kilku krajach.
Aha. Patrz. Na jego rowerze. Zajebał mu rower. Wiedziałem, on tylko po to przyjechał tu. On tylko po to tu przyjechał.
It's my bike!
Widzicie, wszyscy są tacy sami.
Chłop, nie wiem, co się dzieje.
This my bike!
Oddawaj rower!
This my bike! This my bike! This my bike!
Ja pierdolę.